Witajcie kochani serdecznie. Cześć braciszki, cześć siostrzyczki. Dzisiaj woda ma pamięć, a w zasadzie pamięć wody, a nawyki. Słuchajcie, niesamowita sprawa. Polecam Wam bardzo tą książkę Masaru Emoto, Uzdrawiająca siła wody, bo to jest książka, która jest tylko tym, co my już wszyscy doskonale wiemy, czyli to, że jesteśmy zbudowani z wody, jesteśmy istotami wodnymi. U mnie na profilu też na Facebooku znajdziecie filmik o Wielka Tajemnica Wody. Jak piszecie w YouTube'a też znajdziecie. Ja podlinkuję tutaj do opisu ten film. No i zaczynamy. Słuchajcie, wiecie o tym, że możecie programować wodę? To jest tak, jak rządzący zrobili to z wyborcami. Czyli kiedy usłyszysz coś pierwszy raz, to jest takie zastanawiające, nie? Kiedy usłyszysz coś piąty raz, to zaczynasz się mówić, no możliwy przypadek. Jak słyszysz to 10., 50. raz, to zaczynasz się zastanawiać. Ale kiedy słyszysz to już 50. albo setny, to wiesz już, czego możesz się spodziewać od tej osoby, od kogoś, od kogo to usłyszałeś, prawda? Czyli zauważcie, że w naszym mózgu zaczyna się dziać, tworzyć nowe droga, nowe połączenie między impulsami. Neuroprzekaźniki zaczynają dawać częstszą informację, czyli jak na początku zaczynacie coś robić, tak, czyli jakiśkolwiek nowy nawyk, to zaczynacie i on na początku jest taką cieniutką kreseczką, jest taką cieniutkim połączeniem. I jak zaczynacie to wzmacniać, to on zaczyna być coraz większy i coraz grubszy. I jakby siła nawyku powoduje, że w którymś momencie zaczyna to się robić coraz większe, jak takie stałe połączenie, jak taki dosłowny most. Tak? Czyli jak jeździsz do pracy jedną drogą i się już nauczyłeś, to jest nawyk i ciężko go zmienić, tak? Bo już nie myślisz o tym, tylko to robisz automatycznie, podświadomie. I to jest tak, jak idziesz z prędkością 6 km na godzinę, tak? Czyli idziesz na początku powoli, ale potem, kiedy zaczynasz robić, to już znowu wpadasz w ten nawyk, to już o tym nie myślisz i to jest jak sprinter dosłownie, tak? Jak Usain Bolt, 45 km prawie na godzinę przebiegasz, bo już o tym nie myślisz. Czyli moi kochani, ten nawyk to jest programowanie wody właśnie. I my możemy tą wodę programować na zasadzie samego siebie, słów, myśli i one powodują nowe nawyki. A jaki sposób myśleć inaczej? No pierwsza sprawa, bardzo pomaga przy tym to, co odkrył Jose Silva w swojej książce. Raczej tu jest później opisane to oczywiście, ale jest to metoda Silvy i myślę, że ktoś, kto z Was ma, to powiem Wam, że nie doceniamy tego, ale 12 milionów ludzi już z tego korzysta. <laughs> A to jest książka, która jest stara chyba z 10 lat i możesz tym samouzdrawianiem poprawić pamięć, stresu, wyleczyć raka, cokolwiek. I ponad 100 tysięcy egzemplarzy już tej książki sprzedano.
5 stanów umysłu to też będziemy w innym filmiku pokazywali, ale proponuję Wam, to też podlinkowanego filmiku, wejść sobie i puszczać sobie, tak jak ja to robię przez 14 dni, dlatego mam inspirację do tego, bo wpadłem na taki pomysł, jak wpadają na przykład dzieci. One są w stanie teta. My teraz, jak rozmawiamy, jak ja do Was mówię, to jest to stan beta, czyli taki normalny, czyli obudzenie. Natomiast stan alfa to jest stan relaksu, modlitwy, medytacji, zaraz przed snem i zaraz po obudzeniu. Więc wtedy, kiedy łapiesz za telefon czy za ten stary nawyk, to nic nowego się nie zmienia u Ciebie. Nie wpadasz na jakieś nowe pomysły, jak swoje życie ulepszyć, więc jesteś w tym starym jakby nawyku. Propozycja osób, które doszły do bardzo wielkich sukcesów biznesu, zdrowia i tak dalej, to jest to, żeby wykorzystać ten czas inaczej, żeby każdą chwilę tego ranka czy wieczoru wprowadzić jako nowy nawyk, czy choćby za dnia puścić sobie na słuchawkach na przykład te właśnie metody Silvy alfa, teta albo jakikolwiek inny. W każdym razie ja zacząłem od tych. No i generalnie to tyle. Wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, że woda ma pamięć. Dzięki, że wysłuchaliście do końca. Do zaś, bracie, siostro, do zaś. Do widzenia, siostry, bracia. Zróbcie coś inaczej.